Wywyższam święte imię Twe. O Panie, chcę dziękować Ci za to, żeś mnie obdarował. Dałeś tak wspaniałe życie, dałeś tak wspaniały świat. O Panie, chcę dziękować Ci za to, żeś mnie obdarował. Dałeś tak wspaniałe życie, dałeś tak wspaniały świat. O Panie, chcę dziękować Ci za to, żeś mnie obdarował. Dałeś tak wspaniałe życie, dałeś tak wspaniały świat. O Panie, chcę dziękować Ci za to, żeś mnie obdarował. Dałeś tak wspaniałe życie, dałeś tak wspaniały świat. Święty, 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 Pan zastępów jest. Niebo i ziemia są pełne Twej chwały. Święty, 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 Pan zastępów jest. Niebo i ziemia są pełne Twej chwały. Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna na wysokości. Święty, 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 Pan zastępów jest. Niebo i ziemia są pełne Twej chwały. Święty, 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 Pan zastępów jest. Niebo i ziemia są pełne Twej chwały. Hosanna, Hosanna na wysokości.
Hosanna, Hosanna, na wysokości. Hosanna, Hosanna, na wysokości.
Uwielbiam Cię, Panie, wywyższam, oddaję Tobie cześć i chwałę. Tak, Panie, proszę, abyś błogosławił te miejsce, dzisiejsze usługiwanie, aby było Słowo Twoje głoszone, abyśmy je głosili i rozumieli zgodnie z Twoją świętą wolą. Tak jak Ty sam, Panie Jezu, chcesz być poznany, chcesz, abyśmy Cię tak rozumieli Twoje Słowo, jak Ty pragniesz. Prosimy Cię, Panie, o Twoje błogosławieństwo. Otwórz nasze uszy i umysły na Twoje Słowo. Pragnę Cię również, Panie, prosić o pokój dla Izraela, dla tej świętej ziemi, gdzie Ty tam jako człowiek przebywałeś przez 33 lata. Proszę, Panie, abyś obdarzył ten kraj pokojem. Spraw, Panie, aby ta wojna się skończyła jak najszybciej. Wojna rozpętana przez Hamas. Proszę Cię i błagam, Panie, aby już nikt tam więcej nie zginął. Ani ze strony świętego Izraela, ani z Palestyńczyków. Tak Cię, Panie, proszę. Ty dotknij się tych ludzi, tych dowódców, od których to zależy. Spraw, Panie, aby tam znowu ta ziemia miała pokój i mogła się rozwijać w pokoju. Czuwaj nad swoim świętym żydowskim narodem i spraw, Panie, aby on mógł nie tylko zaznać pokoju zewnętrznego, ale aby Twój pokój mógł zamieszkać w ich sercach, aby przyjęli, rozpoznali, przyjęli Ciebie jako prawdziwego Mesjasza, Króla Panów. Tak Cię, Panie, proszę, Ty obdarz, przywróć pokój tam w Izraelu. Spraw, Panie, aby to się działo z Twoją mocą. Ty tego możesz uczynić. I aby ten pokój był na chwałę Twoją. Amen.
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 Panie mój, ja pragnę wywyższać Cię, całym moim sercem uwielbiać Cię. Wszystkim, co jest we mnie, wychwalam Cię. Tak uwielbiam wszystko, co w Tobie jest. Daję Ci serce me, daję Ci duszę mą. Dla Ciebie pragnę żyć, każde westchnienie me, każdą chwilę, każdą myśl. Panie, jestem cały Twój. Daję Ci serce me, daję Ci duszę mą. Dla Ciebie pragnę żyć, każde westchnienie me, każdą chwilę, każdą myśl. Panie, jestem cały Twój. Panie mój, ja pragnę wywyższać Cię, całym moim sercem uwielbiać Cię. Wszystkim, co jest we mnie, wychwalam Cię. Tak uwielbiam wszystko, co w Tobie jest. Daję Ci serce me, daję Ci duszę mą. Dla Ciebie pragnę żyć, każde westchnienie me, każdą chwilę, każdą myśl. Panie, jestem cały Twój. Daję Ci serce me, daję Ci duszę mą. Dla Ciebie pragnę żyć, każde westchnienie me, każdą chwilę, każdą myśl. Panie, jestem cały Twój.
Amen.
Witam Was wszystkich. Jest kilka ogłoszeń. Począwszy jakby od najbardziej oddalonego, 28 jest ewangelizacja uliczna prowadzona przez Kamila z Warszawy, tą ekipę, oni już u nas byli 2 razy. I następnego dnia będą usługiwać u nas na nabożeństwie. To jest 28 sobota, 29 niedziela. Druga sprawa. Zbieramy...
Jeszcze koncert w Resursie o 18 w sobotę.
W resursie koncert.
Koncert w Resursie o 18 będzie w sobotę 28.
Tak.
Czyli 28 w południe spodziewam się ewangelizacja uliczna, to nie wiem, czy...
Tak, tak. Kto chce, niech się przyłączy, wychodzą.
Ale o której godzinie wychodzą i
To jeszcze powiemy.
to jeszcze będzie wiadomo, więc mniej więcej w południe, Bartek wracają ulicy. Mniej więcej w południe będzie ewangelizacja, o godzinie 18 w Resursie koncert, następnego dnia u nas tutaj będą usługiwać na nabożeństwie. Zbieramy dary dla ośrodka w Szepetiwce na Ukrainie.
Do kiedy?
To jest ten ośrodek, o którym siostra Iwona Zamkowska opowiadała. Tam już była kilka razy. Ośrodek dla rodzin, no, które straciły dom, ale ośrodek ma charakter chrześcijański. Tym razem zbieramy ciepłą odzież zimową ze szczególnym naciskiem na obuwie dziecięce zimowe w rozmiarach od 30 do 36.
A do kiedy? Do kiedy to?
W zasadzie do końca października. Dobrze by było, żeby zebrać do tej przedostatniej niedzieli, znaczy tak, no żeby oni na koniec października to chcą wysłać. Więc ja myślę, że jeszcze w przyszłą niedzielę i jeszcze następną możemy przynosić, bo dzisiaj jest 8, 15, tak, w następną jeszcze, w następną możemy przynosić. Spokojnie, a może nawet 29 jeszcze, jak będzie tutaj się działo u nas. Modlitwa o prześladowanych, nie, jeśli od tyłu podajemy, to najpierw będzie spotkanie kobiet 21, w sobotę 21 o godzinie 17 u nas, godzina 17, 21.
Spotkanie.
Natomiast 20 o godzinie 17, przepraszam, upewnię się, o godzinie 7, tak, zawsze o 17, o godzinie 17, tym razem modlitwa o prześladowanych chrześcijan i o Radom będzie w zborze na Okulickiego, czyli Kościół Chrześcijan Wiary Ewangelicznej Okulickiego 9A, 20 października, piątek. Momencik, jedno ogłoszenie mam w telefonie.
W najbliższą środę nasza siostra w Panu Małgosia zaprasza na swój koncert. Koncert zatytułowany Jesteś cenny. Odbędzie się w oratorium przy ulicy Grzybowskiej 22, w Radomiu oczywiście. To jest 11 października, środa, godzina 19.
A co to jest oratorium?
To jest taka sala,
Taka sala przy kościele katolickim na Grzybowskiej.
przy kościele taka sala widowiskowa z takim sceną, z takim jak
Jak amfiteatr.
A gdzie te Grzybowska?
amfiteatr.
Grzybowska jest w okolicach osiedla nad Potokiem. No tak, osiedle nad Potokiem. Ulica Grzybowska 22, 11 października, godzina 19, koncert Małgosi Nowak, Jesteś cenny. A
Może widziałeś na zdjęciach ten kościół taki żaglowiec.
Ale 18, jak ja wrócę. <laughs> To już rozstrzyga wszystko.
19, koncert 19.
Torpedę wiesz.
Tak, 70 kilometrów.
To nic, bracie Edwardzie, tylko trzeba hulajnogę wziąć elektryczną.
Zapraszam rano. Elektryczną.
Albo przenocować w kościele.
Tak.
Więc wybaczcie dla własnej pamięci, ja powtórzę jeszcze wszystkie ogłoszenia, bo muszę się <laughs> sama z sobą upewnić, czy powiedziałam. W najbliższą środę koncert Małgosi Nowak, godzina 19, Grzybowska 22. 20. Modlitwa o prześladowanych chrześcijan na Okulickiego 9a, to jest piątek, godzina 17. W sobotę godzina 17, 21 spotkanie kobiet u nas. 28 ewangelizacja uliczna, a o 18 w Resursie koncert. 29 usługuje ta ekipa ewangelizacyjna u nas, a do 29 być może, na pewno do 22 zbieramy dary dla ośrodka na Ukrainie. Jeszcze jedno, jedyne ogłoszenie, bardzo króciutkie, ale myślę, że najważniejsze, bardzo króciutkie. Brzmi tak. Skup się na mnie, mój ludu.
<laughs>